Grota Lurdzka, Sanktuarium Świętej Anny. Za chwilę rozpocznie się msza święta, w której uczestniczą pielgrzymi strumienia opolskiego, głubczyckiego i nyskiego. To znaczy, że drugi dzień drogi już prawie za 13 srebrną, bo zostaje wam niewielki odcinek do Kadłubca. Gdyby ksiądz nam opowiedział, co dzisiaj wydarzyło się w drodze.
No, wstaliśmy rano, obudziliśmy się, po krótkiej gimnastyce wyruszyliśmy na drugi etap naszej pielgrzymki, który był bardzo dynamiczny, ponieważ był bardzo krótki. Usłyszeliśmy rano konferencję księdza proboszcza o historii katedry w Opolu, o też relikwiach Krzyża Świętego, które tam się znajdują. Potem pomodliliśmy się modlitwą różańcową, bo dzisiaj dzień fatimski, więc w szczególny sposób łączy nasze serca z Fatimą, a także w śpiewie, takiej radości wspólnoty kroczyliśmy ku Górze Świętej Anny, gdzie za moment rozpocznie się Eucharystia z księdzem biskupem ordynariuszem.
Jak księdzu przewodnikowi idzie zapamiętywanie imion i osób w ogóle, które pielgrzymują w 13 Srebrnej?
No, dzisiaj mamy 140 osób, trochę mniej niż wczoraj, ale dalej jest pokaźna grupa. Zawsze jest uniwersalne braci i siostry, to mnie ratuje, ale im dłużej wędrujemy, im też dłużej się ludzi spotykam, z nimi rozmawiam, tym te imiona zostają coraz bardziej w moim sercu zapamiętane i to jest piękne, że może mogę się spotkać z ludźmi raz do roku, czasami z niektórymi i nazwać ich po imieniu, bo ja zapamiętałem zeszłego roku, oni wow, ksiądz pamięta, ja mówię, tak, pamiętam, pamiętam. Część sobie przypomniałem z listy, część mocno zakorzeniła się w moim sercu, więc jest to piękne, kiedy mogę właśnie zwrócić się po imieniu, a nie jakoś bezosobowo. Miałem wczoraj konferencję, o tym bardzo mocno mówiłem, że chcemy wrócić do bogactwa Kościoła i modlitwa różańcowa, która na pielgrzymce jest, i koronka do Bożego Miłosierdzia, i momenty ciszy. Rano, kiedy się budzimy, rozpoczynamy dzień od modlitwy, od takiego codziennego pacierza, jak małe dzieci się modlą. Potem mamy godzinki ku niepokalanemu poczęciu Najświętszej Maryi Panny i to jest taka nietypowa rzecz, nie wszystkie grupy też to mają. My mamy takie błogosławieństwo, rozważamy Boże Słowo, mamy drugie słowa, i przeczytanie, i psalm, i Ewangelię, i w chwili ciszy rozważamy to słowo, aby ono nas prowadziło w danym dniu i wtedy mogę powiedzieć z pełną świadomością, grupa jest naprawdę zdyscyplinowana, uciszona, rozmodlona.
Kolejnego pytania nie zadam, bo procesja już do ołtarza się ustawiła.
Minut jeszcze, 7 minut, więc jeszcze byśmy zrobili jeden lat, ale okej.
Więc reszta pytań jutro, jutro ponownie się spotkamy.